Zakupy na Pyrkonie coś mi w tym roku nie wyszły. Nastawiłam się na gadżety i figurki, a kupiłam głównie mangi. Ale ogólnie to i tak jestem zadowolona i już pokazuję wszystko, co kupiłam. Na stoisku Jatty uzupełniłam mangowe zbiory. Dokupiłam kolejne dwa tomiki Noragami, Windbreakera i oczywiście Lato, kiedy umarł Hikaru. Dostałam też taką torbę z Hikaru. I do tego była taka koperta z gadżetami, kalendarz, naklejka, do tego był breloczek, zakładki, dwustronne karty i taki plakat z Kaiju z jednej strony i z Haikyuu na odwrocie. Były też wachlarzyki. Na stoisku Kotori uzupełniłam zbiory, no musiałam dokupić drugi tom tej mangi, bo jest świetna. Kupiłam też nowość Pino i pani namówiła mnie na mangę z gatunku, który nie jest moim ulubionym, ale no zobaczymy, cóż to takiego. Do tego dostałam takie dwustronne karty. Do tego jeszcze oczywiście karta Zatraconego w innym świecie. Na stoisku Dango dokupiłam tomik Death Mode Dead Play. Uwielbiam tę mangę i starałam się regularnie kupować tomy. No ale jak widzę już na dole, brakuje mi też 10, także będę go musiała już dokupić przez internet. Na stoisku JPF-u zaopatrzyłam się w City Huntera. Długo za mną chodziła ta seria i to był po prostu dobry moment, żeby sobie ten tomik pierwszy kupić. I skusiłam się na kolejną długą serię, czyli Odrodzony jako Galareta. No mega długo już to za mną chodziło, bałam się wchodzić w kolejnego ciąguta, no ale weszłam. I tutaj na stoisku zebrałam jeszcze takie karty. Ta jest z Full Metal Alchemist, Initial D, taka fajna z Dragon Balla i dwie z City Huntera. I oczywiście zakładka. A na stoisku Aneko zapatrzyłam się w artbooka, no nie mogłam po prostu przejść koło niego obojętnie. Także w końcu jest, już go w aucie całego przejrzałam i jest genialny. Natomiast figurkę przywiozłam tylko jedną i jest to Genya z Kimetsu no Yaiba, czyli naszego miecza zabójcy demonów. I tutaj przyznaję, że miałam dylemat pomiędzy tym Genią a takim Genią w wersji demonicznej. Nie wiedziałam, na którego się zdecydować. Ostatecznie postawiłam na tego i nie żałuję. Na półce wygląda świetnie, nie zwracajcie uwagi na mangi, bo na razie postawiłam go tak, gdzie było miejsce. No i muszę mu dokupić jakiegoś demona, bo na razie mierzy do Anga. Ale przyznajcie sami, że jest świetny. Kupiłam tak mało gadżetów, bo nie ukrywam, że nastawiłam się głównie na rzeczy właśnie z Kimetsu. Chciałam kupić jakieś arty, jakieś przypinki, no może w piątek było więcej rzeczy, no ja niestety w tym roku przyjechałam tylko w sobotę. Dajcie znać, czy Wam się udało upolować coś z Kimetsu.